Siema wszystkim na hodowli Reborn. Dzisiaj będzie Co słychać u i w sumie muszę tą serię zacząć numerować od początku, no bo ona nie ma nic wspólnego ze starymi pająkami, które były nagrywane powiedzmy dwa lata temu, no bo wszystko to za mną jest nowe. Natomiast mimo iż mam zaledwie parę pająków, to bardzo dużo ciekawych rzeczy się wydarzyło. Także jeśli film się spodoba, łapeczka w górę zawsze jest mile widziana. Jedziemy z tym. Zaczynamy od Seladonii, bo muszę Wam to pokazać. Naprawdę to, co ona potrafi stworzyć, to jest majstersztyk. No nie da się tego inaczej nazwać. No i mamy tutaj, tu jest korek, który wkładałem ostatnio, jak ją przeprowadzaliśmy. Nie wiem, czy pamiętacie, jak coś to możecie sobie zobaczyć film. I przy okazji zobaczcie, jak ten korek wyglądał, kiedy ją tutaj wkładaliśmy. Także była ta dziura stworzona przeze mnie. Tu jest jej stare gniazdko, to już po kolei, żeby wiecie, żeby była ciągłość. Spójrzcie, tu jest stare gniazdko. Czy możecie dostrzec, gdzie jest klapka? No klapka jest w tym miejscu. Powiem Wam, starałem się zrobić timelapsa, ale skubana była tak oporna, z dwa tygodnie totalnie nic nie robiła. Tylko sobie wychodziła co jakiś czas, ale głównie siedziała w tym starym gnieździe. Tutaj mamy klapkę numer jeden. No i od tyłu mamy klapkę, którą ja nazywam ewakuacyjną, bo zazwyczaj przy jednej z przodu poluje, a drugą się katapultuje, jak coś ją zaniepokoi. No i tu już widzimy, że naprawdę zrobiła sobie idealnie, no wręcz niewidoczne. Natomiast ten przód to już jest no, abstrakcja, no nie? Natomiast to był pająk dość mały, bo on chyba tutaj został przeniesiony przeze mnie trzy wylinki temu i teraz patrzcie, co się dzieje, bo no naprawdę jest grubo. Tutaj mamy gniazdo od przodu. Zobaczcie, jest prześwit. To ciekawe, bo no zrobiłem dość dużą tą dziurę. Ta średnica dziury była naprawdę niemała. No i pająk zostawił sobie prześwit. Myślę, że na przykład za dwie wylinki, kiedy on będzie większy, to ten prześwit się zlikwiduje. Nie wiem, czy widzicie prześwit. No ale jest tam prześwit. No i to jest klapka numer jeden. A w środku jest najpiękniejsze. Już zaraz Wam pokażę z bliższa. No ale zobaczcie tu, bo to, no tylko, ja nie mogę, brak mi słów jest po prostu, jak ona potrafi niesamowicie to zrobić. Bo zobaczcie, co jest ciekawe, że mi się wydaje, że ona helicerkami nawet skrobie ten korek, bo to są takie mikrocząstki korka tutaj, że no po prostu jak dla mnie to jest wyskrobane wszystko helicerkami. Podniosę tą klapkę, żebyście mieli w ogóle pojęcie, jaka to jest ogromna klapka, tylko nie wiem, czy pająk da nam ją otworzyć w ogóle. Ło. No miazga, nie? I zobaczcie, jest niesamowita ta klapa i właśnie jak się przyglądałem korkowi, o, dokładnie tutaj. To jest rejon, który najprawdopodobniej pająk po prostu helicerkami wydrapał. Widzicie to? No widać. Takie, no takie wydrapane, żeby jak najbardziej upodobnić się do powierzchni, w której to gniazdo występuje. I nawet sobie takiego jednego tutaj, nawet dwa porościki zabrała. No jak dla mnie wygląda to fenomenalnie. No i w zasadzie jak tak już ją mamy na tacy, można powiedzieć, to postarajmy się delikatnie wygonić. Akurat fajnie siedzi, więc jest to możliwe. No chodź.
No proszę bardzo. Co wy na to? No brak słów, naprawdę. Ale obłęd. Strasznie chcę, żeby to była samica, ale boję się, że ja do Seladonii mam takie szczęście, że jednak to będzie samiec, no ale to się dopiero, to, to się dopiero okaże. No niemniej już jest konkret, powiem wam, że przy mojej linijce z odnóżami, ło, no trzy centymetry, ale skubana rośnie. Nie wiem, jakie to stadium, myślę, że to już jest koło L siedem, więc tak naprawdę za, no za parę wylinek wszystko się okaże, a może już na przykład jak ona wylinieje jeszcze raz, to nam się uda rozprostować wylinkę i zobaczyć tą spermatekę, no albo jej brak, no bo wiadomo, że kiedy seksujemy, kiedy sprawdzamy płeć z wylinki, no to to jest taka jedyna, można powiedzieć, taka stuprocentowa pewność, no zakładając, że pająka można złapać i tam spróbować, ale to trochę niebezpieczne dla niego. No także może się uda, że przy następnej wylince już będziemy wiedzieć, co to za płeć. Trzymajcie kciuki za samicę, no bo jest miazga, nie? Także to wam na pewno chciałem pokazać, no bo skubana sobie takie fajne klapki tworzy, że aż ja nie mogę w to uwierzyć. No i na początku bałem się, że za dużą zrobiłem jej średnicę tej dziury i po prostu gniazdo będzie jakby potencjalnie za duże dla niej i nie będzie się w nim dobrze czuła. No ale patrząc na to, jak to wyszło, jaką sobie majestatyczną klapę z przodu i z tyłu zrobiła, więc wszystko wskazuje na to, że ta dziura, którą dla niej zrobiłem, jest po prostu odpowiednia. Dobra, zagońmy sobie ją, żeby się nie stresowała. No dawaj, wskakuj do środka. O tak, o patrzcie, widzicie, jak nóżką macha? Totalnie macha nóżką, bo ona teraz chce zamknąć klapkę. Jak to strasznie słodko wygląda. Dobra, przykrywamy. To była aktualizacja numer jeden. No i przyznajcie sami, no przyznajcie, jest majstersztyk ta klapa. Natomiast najbardziej mnie zszokował jednak ten rejon tutaj z tymi helicerkami, które są tak wydrapane. Obłęd. No dobra. Pakuję to. Teraz będzie pająk właściwy, który jest dość przerażający, więc jak macie słabe nerwy do pająków, to możecie sobie przewinąć ten segment. I to stare gniazdo teraz ja je wyciągam. Ono było do momentu, aż chciałem wam pokazać po prostu różnicę. Natomiast w tym momencie ono jest totalnie niepotrzebne dla pająka, także wyciągam, zostawię sobie na pamiątkę. No i jest nowy pojemniczek już z nowym gniazdem. Seladonia zadowolona. No nic dodać, nic ująć. Teraz jedziemy do przerażającego pająka, także uważajcie. Heteropoda boiei, tylko delikatnie, bo tylko zobaczcie, co tu się dzieje. Ona złożyła kokon, tak jak żem przewidział. Nie wiem, czy to jest zapłodniony kokon, nie wiem, co z niego będzie. Natomiast fakt, że już ten kokon ma dwa tygodnie i nadal tu jest, to naprawdę, no, mogę powiedzieć, że budzi we mnie nadzieję. Co mnie martwi tylko, to to, że on został tak zbudowany. Zobaczcie, że można powiedzieć, że ona nie domknęła jakby pajęczyny z tej strony i to jest taki wystający listek. Nie wiem, na ile to się ma do y, potencjalnie inkubowanych jaj w środku, bo też nie wiemy, czy one się inkubują w ogóle, bo nie wiemy, czy kokon jest zapłodniony, bo przypomnę, że ona była kupiona na giełdzie w Ostrawie jako odłów, y, więc no jest szansa, że jest zapłodniony, ale też nie do końca wiadomo. No w każdym razie nie wiem, czy uda mi się ją otworzyć, powiem Wam. Troszkę y, też bym nie chciał, Jej po prostu stresować. Natomiast może uda nam się ją uchylić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, jestem pewien w zasadzie, że ona by teraz nie biegała, no bo jednak jest z kokonem, ale mimo wszystko bardziej już nie otwieram. Pająk jest duży, pająk jest skoczny, no i przede wszystkim pająk trzyma kokon, więc yy, no, tak na dobrą sprawę nawet takie ruszanie pojemnikiem teraz jest dla niego stresujące. Także odkładam. Trzymajcie kciuki, bo będzie grubo, jak wyjdą młode. Nie wiem, jak ja je okiełznam, bo to są małe, teleportujące się, przezroczyste, skaczące pająki. <laughs> No, także <laughs> zobaczymy. Trochę się obawiam, szczerze mówiąc, jak już ten kokon wyjdzie. Nie mam pewności, czy wyjdzie, ale trochę się martwię. Ale teraz, bo no takiego farta miałem, farta i nie farta tak naprawdę. Zobaczcie, teraz wskakujemy w nagranie i w tym momencie to nagranie, które widzicie, ja od razu ustawiłem aparat, jak się obudziłem. No i trochę się wkurzyłem, dlatego że nie zdążyłem nagrać całego procesu, jak ten pająk składa kokon, a naprawdę proces jest mega interesujący i zabrakło mi dość ważnego momentu, czyli tego momentu, w którym ona tworzy, jak podejrzewam, hamak z tych, z jajek i później w jakiś sposób to wszystko przyczepia właśnie do sufitu, no bo pamiętajmy, pamiętajmy, że to wszystko, co widzimy, się dzieje do góry nogami, także to, co widzicie, to ja tyle widziałem na żywo, no i zostawiłem aparat jeszcze na godzinę do momentu, aż ona nie skończyła, no i udało się tak na styki, bo poszedłem się myć i samica skończyła kokon i akurat padła bateria. Natomiast to teraz sobie troszkę przyspieszmy ten temat. No i tutaj widzimy, jak pająk kończy tworzyć ten kokon, czyli ten ogromny oprzęd, taki płaski dość, jak widzimy, on zaczyna zrywać swoimi helicerkami właśnie z wieczka, no i w ten sposób tworzy tak zwanego pancake'a właśnie. No i tutaj nie wiem, czy będą młode, czy nie będzie młodych. Oczywiście to w kolejnych aktualizacjach wszystko się wydarzy. Natomiast tak czy siak mega się cieszę, że chociaż tyle samica mi pozwoliła siebie dostrzec, kiedy właśnie ten kokon tworzyła. No i czekamy. Cóż mogę powiedzieć więcej? Fajnie, że cokolwiek nagrałem z tego. Nie fajnie, że nie nagrałem całego procesu, bo marzenie, naprawdę moje marzenie było, żeby ten proces zaobserwować, czy też przy okazji nagrać. No ale tak jak mówię, i tak jestem zadowolony, że cokolwiek mogłem sobie na własne oczy poobserwować, zadumać się nad tym, co ona robi, no bo przyznajcie, że no, majestatyczny widok.
No ale dobra, przechodzimy dalej. No i ja ją muszę teraz bardzo delikatnie stąd zabrać. W ogóle robi mi się tu ciasno, zobaczcie, kupiłem takie te wielkie lampy z softboxami na zlecenia. No i nie powiem, bo one genialnie mi się spisują tutaj, tylko że w mojej kawalerce nie ma miejsca na takie rzeczy. No i tutaj mamy dwie moje ulubione heteropody. No nie ma co gadać, to moje ulubione heteropody, czyli Heteropoda lunula. A nie, czekajcie, bo przyniosłem seladonię, to nie. Obie heteropody ziomy wyliniały. Jak pamiętacie, mam nadzieję, z ostatniej aktualizacji tych moich wszystkich zwierząt, one nie miały nóg. Jedna i druga nie miała nogi, a teraz nogi mają. Odnóża odrosły, wszystko jest ok. Pająki już są po jednym karmieniu po wylince, natomiast zaraz się do nich zbliżymy i nakarmimy znowu. Co na pewno Wam się rzuca w oczy, no to fakt, że w pojemnikach panuje dość niska wilgotność. Specjalnie tak panuje ta wilgotność, ponieważ one w naturze w tym momencie, przynajmniej te konkretne sztuki w tym rejonie, w którym występują, one teraz mają porę suchą, więc tak im zraszam bardziej raz w tygodniu delikatnie, no żeby po prostu zasymulować ten ich klimat w naturze. No i są schowane oczywiście, jak to w dzień, to może po prostu wezmę jedną i jej się przyjrzymy. Może nie wyskoczy. Może się nawet uda nagrać moment, jak atakuje, ale z tym też jest ciężko. No i dobra, ona sobie siedzi tutaj w tym pod korzonkiem. Także musimy delikatnie korzonek odsunąć, tak żeby jej nie wyprowadzić z trybu łowca. O dobra, to dokładnie o to mi chodzi. Czekajcie, przepinam się na inny obiektyw. Tak wygląda jeden z podrostków w okresie, w którym jest wylinkę od rozpoczęcia regeneracji odnóża. No i dam Wam chwilę, żebyście rozkminili, które odnóże tutaj jest w trakcie regeneracji. Także jak jeszcze nie zauważyliście, to zwróćcie uwagę, że pierwsza para, lewe odnóże, ono jest znacznie mniejsze. Akurat teraz pająk stoi w takiej pozycji, że nie będzie tego dobrze widać, od prawego odnóża. W związku z tym to odnóże jest w trakcie regeneracji, no i ono jest takie bardziej blade, mniej ma nakrapiań, no i możemy jej tam wrzucić, akurat teraz mam tylko karaczana tureckiego z takiego rozmiaru, także rzućmy i zobaczmy, czy ona będzie zainteresowana takim, takim oto obiadem. A to nie będę rzucał, o patrzcie, <laughs> miałem powiedzieć, że nie będę rzucał, bo dam z pensety, no i rzeczywiście, dobra, puszczam. O, i jeszcze bym Wam pokazał teraz, tak żeby było widać namacalną różnicę między, od, między kończynami, znaczy między odnóżami. Już mi się normalnie język plącze, czekajcie. No, także teraz wydaje mi się, nikt nie będzie miał już obiekcji i będzie mógł namacalnie stwierdzić, że to pierwsze odnóże tutaj z tej strony jest w trakcie regeneracji, a to z drugiej nie jest, no bo widzimy, że no to nakrapianie i nawet już ten fiolet zaczyna występować w lunuli. Ej, naprawdę tak się nie mogę doczekać, jak one mi podrosną i pokażą swoją prawdziwą moc, jeśli chodzi o to ubarwienie, no będzie co podziwiać, naprawdę, bo heteropody lunula to są wielkie heteropody i dodatkowo, no jedne z najpiękniejszych. Po prostu wow. O nie, no oczywiście.
Ale skubaniec jest skoczny z niej, wypuściła karaczana, to jej dorzucę. W ogóle jest niezła akcja, bo jakiś czas temu mi właśnie tak wyskoczyła jedna z tych lunul i to od razu po wylince, jeszcze bez jedzenia, taka głodna po wylince wyskoczyła. No i mówię, niech to szlak, ale dobra, wezmę i poczekam na noc, bo ona na sto procent wyjdzie w nocy. No i rzeczywiście w nocy jak szedłem do ubikacji, to ją znalazłem. Także ja jej tutaj odkładam mikrogniazdko. No i jedno psiknięcie w tygodniowo właśnie przypada na dzisiaj. Także psikam, zamykam i już Wam pokażę drugą, żebyście mieli odniesienie. Tylko czekajcie, bo ten korek mi teraz odstaje za bardzo. Także zamieniamy pojemniki, bo ta sztuka regenerowała inne odnóże po wylince. Także akurat fajnie namacalnie sobie zobaczymy różnicę. Okej. Nie, nie, nie uciekaj mi. Uciekła? Dobra, tu jej nie ma, cholera. Przebiegła tu. Tak chciałbym, wiecie, od góry ją pokazać. Może się uda, żeby nie uciekała. O, dobra, tak kładę. I teraz sobie ją zobaczmy od góry. Dobra, to teraz Wam nic nie mówię. Wiecie, jak wygląda odnóże podczas regeneracji. Także dajcie znać w komentarzu, czy udało Wam się zlokalizować to, to jedno konkretne. Tutaj mamy drugą parę odnóży i z drugiej strony, czyli no patrząc z tej perspektywy od lewej strony pająka, zobaczcie, to odnóże w tym momencie z, podczas regeneracji. I tutaj mamy zdrowe. Zobaczcie, jakie jest piękne. Już zaczyna naprawdę fioletowo mm, opalizować. Niedługo już nie będzie fioletowo opalizować, tylko po prostu będzie fioletowe, co mnie mega cieszy. No i widzimy też, że to nakrapianie właśnie, ten ornament na odnóżu tym podczas regeneracji, no taki jest, bym powiedział, znikomy. No i podejrzewam, że przy następnej wylince nie będzie już żadnej różnicy, bo zobaczcie, że zaledwie jedna wylinka pozwoliła pająkowi tak bardzo sobie zregenerować to odnóże. No z niczego pojawiło się praktycznie całe, także przy następnej to już będzie no idealne i nie będzie żadnej różnicy. Także też jej tutaj możemy podłożyć karaczana i może uda się do niej zbliżyć wtedy, jak będzie zajęta jedzeniem, aczkolwiek no te heteropody sobie w najlepsze biegają z karaczanami i, i nic, nic sobie z tego nie robią. Ło, ty, no kurde, nie! Do nogawki, a wejże. No ta nie zareagowała na karaczana tak jak myślałem, ale też nie ma się co dziwić. Zobaczcie, że odwłok jest totalnie najedzony, ale dzięki temu możemy się tak już na maksa z bliska przyjrzeć temu, temu odnóżu w trakcie regeneracji, więc jeszcze raz. Od lewej strony patrząc z tej perspektywy, druga para jest podczas odrastania, no a tutaj mamy taką, która jest w pełni sprawna. No i ciężko powiedzieć, być może kiedyś ona straciła któryś z innych odnóży, no ale jak widzicie u, u młodego pająka czy też u podrostka Ta regeneracja jest względnie szybka, bo podejrzewam, że gdyby taka L jeden straciła odnóże i potem wyliniała na L dwa, to by w ogóle nie było widać różnicy. Natomiast im pająk starszy, im więcej tej chityny posiada, tym dłużej regeneracja trwa i, i, to, i to odnóże potrzebuje po prostu więcej wylinek, więc jeśli załóżmy taka L siedem by straciła odnóże, no to jest szansa, że mogłaby nawet yy, jako dorosła sztuka gdzieś tam byłoby widać, że to odnóże po drodze jej życia było utracone. Natomiast u młodych i u podrostków to jest między wylinką dwiema, no wydaje mi się, że do dwóch wylinek taki podrostek już całkowicie to odnóże odzyskuje. Także no, natura jest niesamowita. Także chciałem Wam pokazać różnicę pomiędzy konkretnymi wylinkami lunuli i będę to aktualizował. Będziecie widzieć namacalnie, jak bardzo to ubarwienie się zmienia na takie no totalnie najlepsze. Nie ma co gadać. No i przy okazji widzimy, że ostatnio obie nie miały odnóży, teraz mają. Także chowam tą piękną, miejmy nadzieję, panią i miejmy nadzieję, że do tej pani ten drugi to jest pan. Także ułożę jej jeszcze raz kryjówę, żeby się czuła bezpiecznie. Psikamy raz w tygodniu to teraz. No i tak naprawdę zostawiamy heteropodę w spokoju. Nie rzuciłem tam jej karaczana, mimo wszystko niech ma. No i dobra, następnie słuchajcie, to teraz jest grubo tak naprawdę, bo zobaczcie, że my tu mamy siedem tub do zaaranżowania. To są już duże tuby. Zobaczcie, tak będzie wyglądała nowa tuba dla Avicularia purpurea, a tak wygląda stara, więc ta zmiana powierzchniowa dla pająków, no myślę, że docenią na pewno. Także jedziemy z tym. Myślę, że nie będę Was zanudzał wkładaniem torfu do pojemników, bo to czynność jest dość nudna i wszystkim znana, więc sobie zrobimy przyspieszone tempo. siedem pojemników na siedem awikularii. No i myślę, że te pojemniki to jest już ostatni moment, w którym nie wiemy, jaka jest płeć pająków. Także pozwólcie, że ja sobie tutaj nabiję to wszystko podłożem. No i teraz, co bardzo istotne w wilgotnych pojemnikach, czy też zbiornikach, czy też terrariach, no to skoczogonki, z których się jaram cały czas, słuchajcie, w dalszym ciągu. Tylko patrzcie, co tu się dzieje. Specjalnie wiedziałem, że będę niedługo potrzebował skoczogonków, więc jakieś półtora tygodnia temu zacząłem je karmić taką ilością wzmożoną, żeby po prostu ich tutaj przybyło. No i teraz, kiedy jest ich dużo, to możemy sobie je po prostu umieścić w moich pojemnikach. Teraz wrzucimy dosłownie po jednym kawałku korka na pojemnik. Tylko oczywiście jak zwykle ja dociąłem, wiecie, tak na styki te korki. O, nawet nie. O, ale będą miały fenomenalnie awikularie. No i dobra, lecimy.
Gotowe, są wszystkie pojemniki, więc przychodzi moment chlubny, w którym musimy te pojemniki zasiedlić. Mega się jaram, chodźcie, zobaczymy, jak te awikularie teraz wyglądają. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Oh yeah. No to nie wiem, jak my to zrobimy, chyba po prostu po kolei, nie? No, będę brał od lewej po prostu pojemnik i pająka i patrzymy, co tu się wydarzy. Także niech pojemnik sobie czeka w gotowości. Otwieramy pierwszą awikularię. No generalnie myślę, że mogę to zrobić tutaj ręką. O, no genialnie, słuchajcie, to się złożyło, bo teraz możemy sobie położyć cały ten kawałek, ewentualnie się przyjrzeć, w jakim ona jest momencie. No raczej gdzieś tam bliżej kolejnej wylinki, bo no taka mało, mało fajnie ubarwiona intensywnie, no nie? No i zobaczcie, jestem w stanie, tylko tak, żeby nie chciała mnie dziabnąć, wsadzić po prostu starą, yy, stary kawałek korka tutaj. Generalnie ten zabieg przełożenia pająka ze starą pajęczyną nie jest jakiś konieczny i nieodzowny, no ale wiadomo, że zawsze to yy, no więcej komfortu dla pająka, nie? W nowym, w nowym pojemniku. No bo tak na dobrą sprawę to ona teraz poczuje, że zaraz nie ma gdzie wrócić do gniazda, no ale przynajmniej ma swój zapach i wszystko jest ok. Pierwsza za nami, <laughs> lecimy dalej. To będzie strasznie nudny segment, bo tu się nic nie wydarzy tak naprawdę. O, ale ta chyba, słuchajcie, jest totalnie przed wylinką. No jest totalnie przed wylinką, jest wręcz czarna, widzicie? No jest po prostu czarna, jak ją przyświecimy tutaj lampą. No, to tej akurat nie przekładam, wiecie? Ja jej dam wylinieć, bo to by było nieroztropne ją przełożyć, kiedy jest tak tuż przed wylinką. Tym bardziej, że widać, jak bardzo sobie zbunkrowała całe gniazdo. No i najedzona, nabita. Przed wylinką jest. Miejmy nadzieję, dama. Także tą zostawiam, przełożę sobie ją później, jak ona wylinieje i stwardnieje. Nie ma po prostu co jej stresować. Także odkładam ten komplet, żeby się nie pogubić. No i lecimy <laughs> dalej. Co się tu wydarzy? Zobaczcie, że to wieczko też jest takie, no, konkretnie zabielone. Może to również świadczyć o tym, że jest albo wylinka, albo po. O, po wylince, ziomy. No zobaczcie. Ewidentnie. To jeszcze fajnie by było zobaczyć, w jakim ona jest stanie. A wylinka? A wylinka jest twarda, ale jeszcze nie seksuję z takiej wylinki, wiecie? Szkoda mi wzroku, że tak powiem. To jeszcze kolejną wylinkę pająki potrzebują i wtedy to już na luzie będziemy seksować z wylinki. To nie mówię, że się nie da, ale jest mega niewygodnie, mi się nie śpieszy na tyle, żeby już teraz po prostu chcieć wiedzieć, która jest samica, który samiec. Także olewam ten temat. Natomiast możemy zobaczyć, gdzie ona jest. Tu ma tunel swój. No to czekajcie, może się uda ją pensetą wygonić, jak jest po wylince, będzie śliczna. O nie, to jest żelek, zobaczcie, to ja ją tak delikatnie wygonię, żebyście widzieli, co się dzieje, ale ona też zostaje w starym pojemniku, totalnie, bo jest żelkiem. Widać żelka? Przyświecimy.
A czekajcie, mogę w ogóle postarać się zbliżyć tyle, ile się da. O, i teraz damy żelka. Proszę bardzo, tak wygląda żelek Avicularia purpurea. Jaka śmieszna. Absolutnie jej teraz nie denerwuję, bo no bez sensu totalnie. Także zostawiam tak i ta również zostanie w starym pojemniku do momentu po prostu aż nie stwardnieje, bo jakby ten zabieg teraz byłby po prostu bez sensu, żeby ją przekładać, nie? Także tą też odłożymy na bok. No i dobra, co tu jeszcze się dzieje w takim razie? Tutaj chyba siedzi przy wieczku z tego co widzę. Ej, no ale ta też będzie linieć ziomy. Ty, no kurde, tej też nie przełożę, bo zobaczcie, jest totalnie najedzona. Ewidentnie się przygotowywuje do wylinki. Też jest ciemna, także i ją <laughs> zostawiam. Także nie, nie, no nie, bo nie ma, nie ma to sensu, wiecie. Lepiej poczekać na spokojnie, niż pająka niepotrzebnie denerwować. W związku z tym trzy na pewno jeszcze zostają w starych domkach. Do odwołania. I co mi zostało? Trzy w takim razie. No to jedziemy z tym. Pokażcie jakąś fajną, piękną po wylince kolorową, aczkolwiek ostatnio wam pokazywałem taką mega piękniutką. A w sumie możemy sobie wyciągnąć cały ten korek z nią. Widzicie, gdzie ona siedzi? Mam nadzieję, że widzicie. U, ta się zląkła. No nic dziwnego, skoro całe jej pomieszczenie zostało zdewastowane. I ten korek również tutaj wkładam. Tylko że ona teraz się wystraszyła i podejrzewam, że jest w trybie do skakania. Sprawdźmy, jak to będzie. Ale jest piękna, mówię wam. O, jaka jest najśliczniejsza. Nie mogę się doczekać, aż dorosną i pokażą swój potencjał. Wyjdziesz tak, czy tak średnio? Chcesz się nam pokazać? O, wskoczyła w pojemnik, ale idealnie. Pokażę wam ją teraz. O, jaka jest śliczna. Dobra, wyskoczyła mi na rękę, ale to w sumie się przyjrzymy jej, pod warunkiem, że mi nie będzie skakać za bardzo. No, daj sobie moment, żebyś się zmęczyła. No, gdybym generalnie... Uło! O, jak skoczyła, słuchajcie, no. Na pojemnik drugi. No, gdybym, wiecie, miał dużo doświadczenia z seksowaniem pająków, no to ogólnie rzecz biorąc, to jest rozmiar, w którym już można chwycić pająka do ręki i gdzieś tam pensetą wy-, wygmyrać, od biedy jeszcze nawet na z podwozia, ale nie robię tego, bo zgniotę pająka niepotrzebnie, także wolę sobie na spokojnie z wylinki wyseksować. Skoczysz tak? O, idealnie. Dobra, ziomy. Kolejna sztuka również, miejmy nadzieję, zadowolona, czyli zostały nam dwie tak naprawdę. No to dobra, patrzymy, co tu się wydarzy. No, ta jest, widzę, najedzona, ale raczej nie przed wylinką, bo bunkier w terrarium wcale nie jest jakiś taki turbo rozbudowany. Zauważyłem, że one jak są w tubach i są przed wylinką, no to bunkrują się również od wieczka, tak naprawdę, naprawdę konkretnie. Tutaj tego bunkru od wieczka nie ma.
No, mimo że pająk jest najedzony i gdzieś tam on powoli się będzie szykował do wylinki. Zobaczcie. Ciemna jak cholera. No ale mimo wszystko myślę, że bez problemu mogę ją przełożyć o, z tym kawałkiem do nowego terrarium. Także jedziesz z tym, mała. No, zeskocz to tak. Dobra, ta też jest. No i została nam tak naprawdę ostatnia. Zobaczymy, cóż przyniesie ostatnia tuba. Czy tutaj coś możemy wywnioskować z tej tuby? No, póki co niewiele. A dobra, pamiętam tą tubę. To była taka jedna tuba, gdzie pająk sobie podniszczył, yy, podniszczył gniazdo, nie wiedzieć czemu. Zobaczmy, co tam się głębiej dzieje w takim razie. Czy ona w ogóle tu jest? No, no i proszę bardzo. Kurde, ale wszystkie najedzone. No źle nie mają. I wrzucamy tak samo w identyczny sposób. O, tu się nawet fajnie pokryje ten korek z nowym. No idealnie, moi drodzy. No i super. Także kolejne, co słychać u, nam pokaże e, po prostu, jak te tuby się zmieniły. No bo widzimy, że teraz są takie totalnie, absolutnie całe puste. No a będą całe w pajęczynie. Tak sytuacja wygląda. Chcecie jeszcze coś zobaczyć? A to pokażę wam, tylko że właśnie moja kamera na tym czymś stoi. To musimy sobie ją położyć niżej. No i zobaczcie. Tutaj mamy to terrarium z Latrodectusem Menavodi, także możemy się przyjrzeć, ile, ile gniazda całego, można powiedzieć, powstało tutaj. To czekajcie, tak zrobimy. O. Nie, tak nie będzie widać, czekajcie. No póki co, jak widzę, Latrodectus się nie popisuje żadnym spektakularnym gniazdem, no ale też Latrodectus spektakularnych gniazd nie robi. O, tutaj lepiej widać cały ten system. Co jeszcze możemy zaobserwować? Na przykład, że Latrodectus się wypróżnił na przednią szybę i taki jest tego efekt. <laughs> No i dobra, tak naprawdę, kochani, w dzisiejszym odcinku to jest tyle. No dajcie mi się tu wepchnąć. Mam nadzieję, że film był fajny, no i że nie nudziliście się ze mną. Jak coś, to zapowiadam i to tak oficjalnie, bo jestem w trakcie nagrywania i to na pewno wypali. W przyszłą sobotę jest totalnie wypasiony film. A już wam zdradzę, dobra, będą gady. W sensie skusiłem się na takie coś. Myślę, że osoby na Instagramie wiedzą, co się dzieje, bo no, skoro śledzicie mnie na Instagramie, to wiecie, co ja tam wrzucam. Także póki co więcej nie mówię, no i widzimy się w przyszłą sobotę. Trzymajcie się na razie i hej!